Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku ryb na moim kanale i zapraszam do czytania na miesiąc czerwiec 2023. Kochani, sprawdzimy ogólne energie na ten miesiąc, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. I jak zawsze przypominam, że czytanie to jest ogólne, dlatego też nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne, a także roczne. Wykonuję rytuały oczyszczające, przyciągamy miłość, przyciągamy finanse, zdejmujemy blokady, oczyszczam także czakry. Oraz, kochani, jeśli macie ochotę na rytuał separacyjny, również zapraszam do kontaktu. Robię też, jak wiecie, bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie, z aniołkiem, skrzydełkiem, także jeśli macie ochotę, również zapraszam. No i przechodzimy już do czytanka na miesiąc czerwiec, moje drogie rybki. No i zobaczmy, z jaką energetyką Wy wchodzicie do tego pięknego letniego miesiąca. Energia dla rybek, trójka monet, to jest praca. Praca nad sobą, praca ogólnie, tak, finanse, zdobywanie większych finansów, zdobywanie tutaj pieniędzy, pięcie się po szczeblach kariery. Wy będziecie się na czymś bardzo mocno skupiać, jesteście rybki zdeterminowane, wiecie, czego chcecie i tak naprawdę w tym miesiącu będziecie dążyły do osiągnięcia swoich celów, tak? Do osiągnięcia sukcesu. Niektóre z Was będą tutaj być może urządzały mieszkania, domy, jakieś drobne remonty, ale stawiacie na stabilizację. Wy też stawiacie w tym miesiącu na pomoc innym ludziom. Być może będziecie chciały udzielać się jakoś charytatywnie, być może będziecie myślały o tym, żeby gdzieś podróżować, pomagać innym, ale właśnie przede wszystkim poszerzać swoją wiedzę, horyzonty. Wy się bardzo mocno skupiacie na pracy, ale też na pracy takiej duchowej, wewnętrznej. Przede wszystkim na tym, żeby tutaj i pomagać innym, ale też pomóc sobie. Zobaczmy finanse dla Was, drzewo życia, kochane rybki. Ta praca przyniesie owoce, ta Wasza ciężka praca przyniesie owoce. Tutaj już mamy tak jakby kartę, która pokazuje, że plony, które do tej pory zasialiście, przychodzą teraz i przynoszą Wam sowite wynagrodzenie. Także tu może być awans, podwyżka, tutaj może być założenie własnej działalności, pięcie się po szczeblach kariery, docenienie. Ktoś Was może pochwalić, docenić, awansować. Jeżeli pracujecie w branży artystycznej, również możecie być na piedestale. Możecie osiągać sukcesy, zostać rozpoznawalni, czy to w internecie, gdzieś w social mediach, czy to gdzieś na takim forum publicznym. Natomiast widzę, że rybki, wy pracujecie ciężko nad czymś już od dłuższego czasu i teraz przychodzą owoce waszej pracy.
Co będzie zajmowało Wasze myśli? Król kielichów. Jakaś osoba, być może z trygonu wody, ryba, rak, skorpion. Tutaj są uczucia przede wszystkim. To jest osoba, która skrywa te uczucia. Być może ktoś jest w Waszym sercu głęboko zakorzeniony, o kim nie potraficie zapomnieć. I ta osoba może Wam się śnić, może Wam się gdzieś ujawniać, tak? Możecie czuć się mocno energetycznie połączeni z tą osobą. Tutaj przede wszystkim widzę osobę, która, no tak jak mówię, gdzieś po prostu utkwiła Wam w głowie, Wam w sercu, nie potraficie o niej zapomnieć. To może być też jakaś nowa miłość, tak? Jakieś skrywane uczucia. No, król kielichów to przeważnie ukrywane uczucia. Natomiast to są Wasze myśli, tak? Nie możecie po prostu kogoś z głowy wyrzucić. Ten król kielichów też może mówić o tym, że marzycie na przykład o nowej miłości, marzycie o tym, żeby wejść w jakąś fajną relację, która będzie dobrze <clears throat> rokowała na przyszłość. Natomiast tutaj dom, rodzina, król buław. Tu jest energia mocno seksualna, tu jest energia takiego faceta, który potrafi wziąć stery w swoje ręce, potrafi tutaj zadbać o rodzinę. Dla niektórych rybek pojawia się romans. Mam takie przeczucie, że przy Was rybki, jeżeli jesteście samotne, pojawi się dwóch mężczyzn. Jeden bardzo ognisty, który ma taką męską energię, jest no taki, że będzie w Was wyzwalał ogień, pasję, namiętność, będziecie dobrze się czuć w jego towarzystwie. Natomiast jest drugi mężczyzna, który być może jest w Waszej głowie, w Waszym umyśle, albo gdzieś Was po prostu obserwuje. Wy tą osobę znacie z przeszłości. Wy tu wchodzicie w jakąś nową relację, ale tu jeszcze ktoś Was obserwuje. Natomiast no rybki, siła, dużo energii seksualnej. Wy w tym miesiącu będziecie wchodzić w takie relacje z bliźniaczym płomieniem. Dużo ognia, dużo pasji, dużo namiętności. Osoby samotne nie będą narzekały na nudę. Tutaj rybki możecie też zajść w ciążę w tym miesiącu. Tu jest jakieś oddalenie z kimś, brak kontaktu i tak jakby po prostu ta osoba z przeszłości gdzieś tam siedzi Wam w głowie, nie potraficie o niej zapomnieć, mimo że pojawia się nowa osoba w Waszym życiu. Tutaj też ktoś, kto był z przeszłości, może nagle się pojawić, żeby odnowić kontakt, odnowić relację. Natomiast Wy się, rybki, dobrze zastanówcie, bo tak jakby no ta osoba długo milczała, długo jej nie było, tu się pojawia tak jakby no ta blokada trwała i trwała, tak? I los Was po prostu testuje, dając Wam nową osobę i za chwilę podstawiając osobę z przeszłości, czy Wy faktycznie przerobiliście swoje lekcje, zrozumieliście to wszystko, co mieliście do przepracowania, czy po prostu wejdziecie na ślepo w tą starą relację i odpuścicie sobie nową osobę, która naprawdę pokazuje mi się bardzo fajnie jako Wasz bliźniaczy płomień. Tutaj będą decyzje. Tutaj będą wybory pomiędzy dwoma osobami, także rybki, naprawdę trzeba się będzie mocno i konkretnie skupić na tym, czego Wy chcecie.
Jeśli chodzi o Wasze zdrówko, tutaj mamy szóstkę buław. Ja widzę niską krzepliwość krwi i zatory w żyłach. Jeżeli macie z tym problem, kochane rybki, to przede wszystkim zrobić sobie badania, wszystko sprawdzić, tak? No bo z zatorami w żyłach nie ma żartów. Podróże, kochani. Piątka mieczy. No i to jest taka karta, która pokazuje, że wy leczycie jakieś zranione serducho, leczycie się z przeszłości i wyjeżdżacie gdzieś w podróż. I w tej podróży możecie poznać właśnie tę nową osobę. Ja tu mówię, że możecie poznać mężczyznę, natomiast no jeżeli słuchają mnie panowie, no to wiadomo, energię trzeba sobie zamienić. I tu mi się ktoś pokazuje przy podróży. Ktoś bardzo fajny, ktoś bardzo taki energiczny. No chyba że już znacie tę osobę, bądź od niedawna się spotykacie, to wyjedziecie gdzieś razem, kochani. Będzie dużo ognia, dużo namiętności, ale no takie przesłanie od kart, uwaga, bo przeszłość jeszcze nie powiedziała ostatniego zdania i może Wam jeszcze w życiu troszkę namieszać. Tu może być taka sytuacja, że osoba z przeszłości, na którą czekaliście i się długo nie odzywała, może się dowiedzieć albo gdzieś zauważyć w social mediach Was z nową osobą i w tym momencie będzie chciał namieszać, tak? Taki pies ogrodnika, sam nie weźmie, drugiemu nie da, więc na to uważajcie, kochani. Los Was będzie po prostu w tym miesiącu testował. Tutaj w pracy, karierze umiarkowanie, no to to jest taka karta, która pokazuje, że przede wszystkim trzeba się skupić na tej równowadze. Ja widzę, że Wy w ogóle będziecie bardzo zajęci właśnie pracą, zarabianiem, tym, żeby czuć się dobrze w tej pracy, tak? No jeżeli prowadzicie własną działalność, własną firmę, to tak jakby ona przynosi Wam owoce, przynosi Wam zadowolenie, satysfakcję, Wy czujecie, że robicie to, co kochacie. A jak my kochamy naszą pracę, to my nie przepracujemy ani dnia, bo ona sprawia nam po prostu przyjemność, tak? Jeżeli kochacie podróże, no to warto po prostu tutaj mieć taką pracę zdalną, którą możecie wykonywać z każdego zakątka na świecie. Cieszyć się piękną pogodą cały rok, zwiedzać, podróżować, ale też po prostu zarabiać, tak? Pieniążki. Tutaj jeżeli chodzi o otoczenie, ósemka monet, no kochane rybki, ja Was bardzo mocno widzę skupionych na pracy, na zarabianiu, ale też na pomaganiu innym. Wy tak jakby odczujecie teraz potrzebę pomocy innym osobom, może jakieś działania charytatywne, może, nie wiem, gdzieś po prostu będziecie wyjeżdżać, żeby pomagać innym, żeby się też rozwijać duchowo. Tak jakby rybki teraz wchodzicie w taki czas właśnie bardziej duchowy. Chęć pomocy innym. Wy też możecie poznać takich mentorów, coachów na swojej drodze, którzy też będą Was wspierać. Możecie wejść właśnie w relację taką, czy partnerską, czy przyjacielską z osobą, która też jest tak rozwinięta duchowo jak Wy.
Też dużo czuje, dużo rozumie, więcej widzi niż inni ludzie. Nie jest pozamykana na świat, jest wręcz otwarta na wszystkich i z takim otwartym sercem do Was ta osoba przychodzi. Będziecie mieć naprawdę świetną osobę albo do relacji takiej stricte romansowej, romantycznej, albo właśnie takiego dobrego przyjaciela. To może być kobieta, to może być mężczyzna. Płeć tu nie gra roli. Przede wszystkim poznacie tę osobę po tym, że ona jest taka właśnie otwarta, dużo czuje, dużo wie. Może mieć na przykład takie dary jasnowidzenia, czy też właśnie jasnoczucia. Więc z taką osobą będzie Wam po drodze w tym miesiącu. Jaka jest rada? Giermek kielichów. Zwróć uwagę na swoje uczucia, na swoje emocje, to co odczuwasz przy ludziach, tak? Przy danej osobie. Jeżeli przy kimś czujesz się dobrze, czujesz spokój, to znaczy, że rezonujesz z tą osobą, że z tą osobą powinieneś przebywać. Jeżeli czujesz niepewność, musisz za kimś gonić, to to nie jest to. To trzeba odpuścić, tak? Nie trzymajcie się kurczowo czegoś, co was rani. Bo czasami to kurczowe trzymanie się czegoś może nas bardziej boleć, a jak odpuścimy, poczujemy tą ulgę. Poczujemy wolność, poczujemy spokój, radość i tak jakby po prostu zrozumiemy, że no, trzymanie się tego było dla nas złe. Każdy musi o siebie zadbać, każdy musi pomyśleć o swoim komforcie psychicznym. Ale tutaj, kochani, widzę, że naprawdę macie szansę na to, żeby w końcu zacząć się spełniać, rybki, w życiu. Przede wszystkim los Wam sprzyja w tym czerwcu. I w uczuciach, i w finansach, także pełna stabilizacja. Sprawdźmy jeszcze kartę wyroczni dla Was. Niedługo poznasz odpowiedzi, których potrzebujesz. Wszystkiego dobrego, moje rybki.